Cześć wszystkim, ja jestem oczywiście Antolek i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Na wstępie chciałem się wytłumaczyć, czym była spowodowana przerwa na kanale, no bo trwała ona około 3 miesięcy, a więc miałem po prostu matury. Chciałem się dobrze do nich przygotować, stąd stwierdziłem, że na chwilę odstawię na bok tego YouTube'a i ogólnie social media, ponieważ na Instagramie też rzadziej mnie mogliście widzieć. Natomiast teraz jestem już po wszystkim, wszystkie matury napisane, oczywiście zdane, więc stwierdziłem, że mocno pójdę teraz z tego YouTube'a, więc chcę po prostu być regularny. I oczywiście, jeśli macie jakieś też sugestie, o czym powinienem nagrywać filmiki, jakie filmiki chcielibyście po prostu zobaczyć, to też wszystko śmiało piszcie w komentarzach. Nie ukrywam, że mam dużo fajnych propozycji dla Was, kilka fajnych treści, które po prostu będę stopniowo wrzucał na kanał, które będę realizował, więc no nie ukrywam, że mam właśnie jakiś plan fajny na kanał, ale no oczywiście mile widziane każde Wasze tutaj propozycje. I stwierdziłem, że na powrót przygotuję dla Was taki materiał odnośnie oszczędzania na zakupach. Myślę, że oszczędzanie no jest po prostu bardzo fajną rzeczą. Po prostu każda osoba gdzieś tam lubi oszczędzać, lubi sobie troszkę więcej zostawić kaski w portfelu, więc właśnie dla takich osób jest przygotowany ten materiał. No więc na wstępie będziemy mieli zostawić łapeczkę w górę na ten powrót, ponieważ no trzeba troszkę odbudować zasięgi, myślałem, że będą troszkę mniejsze niż były. Natomiast no nie boimy się, tylko kroczymy naprzód. Oczywiście subskrypcja bardzo mile widziana. Mam dla Was również przygotowany odcinek odnośnie najlepszych spodenek na lato, bo widziałem, że były duże prośby o to, więc stwierdziłem, że zrobię taki fajny research i naprawdę dużo takich fajnych, ciekawych spodenek Wam podam w tym zestawieniu. No i jeśli chcecie zobaczyć ten odcinek, to wleci on, gdy pod tym materiałem o oszczędzaniu będzie 100 łapek w górę. Widziałem też, że tego jest bardzo mało na YouTubie, ogólnie mało takich zestawień, więc myślę, że będzie to dosyć pomocne, szczególnie, że teraz robi się coraz cieplej, no i te spodenki jednak będziecie po prostu kupować. Więc pierwsza taka rzecz, nie taka oczywista, bo większość ludzi właśnie robi na odwrót, a chodzi tutaj o kupowanie rzeczy letnich w zimę, a rzeczy takich zimowych latem po prostu. Zwykle jesteśmy jakby nauczeni tak, że jak jest zima, to kupujemy rzeczy na zimę wtedy, bo wtedy czujemy to zimno i musimy sobie kupić jakąś kurtkę, a nie myślimy o tym wcześniej, a takie myślenie o tym wcześniej pozwala nam naprawdę zaoszczędzić dużo kasy, ponieważ, już Wam mówię, z czego to wynika, generalnie sklepy, gdy mają jakieś asortymenty, powiedzmy, że jest teraz lato, no to większość asortymentów sklepów to wchodzą teraz letnie rzeczy, a te jakieś kurtki i po prostu cieplejsze rzeczy no będą stopniowo wyprzedawane, no bo jakby sklepy będą chciały się ich pozbyć, no bo jakby jest po prostu na nie mniejszy popyt teraz niż na rzeczy letnie. Więc stąd to wynika, tak samo oczywiście w drugą stronę, więc naprawdę zalecam Wam. W tym momencie, teraz zaczyna się lato, to już może rozglądać się za jakimiś rzeczami na zimę, żeby później nie przepłacić. I tak samo w drugą stronę będzie zima, to wtedy szukamy jakichś rzeczy fajnych na lato. Więc to jest taka pierwsza rada ode mnie. Bardzo istotna rzecz, czyli gdy kupujecie coś na jakichś stronach, to załóżcie na nich konto. Po pierwsze, jest to dużo bezpieczniejsze, dużo prostsze, ponieważ gdzieś tam macie ten adres zapisany na tej stronie, no i nie musicie później go wklepywać, gdy zamawiacie coś drugi raz. A po drugie, bardzo często, gdy zakładacie konto na jakiejś stronie, to ona na pierwsze zamówienie daje Wam jakieś rabaty. No i tutaj już jesteście uśmiechnięci, bo oszczędzacie kaskę. No i na niektórych stronach, takich na przykład jak H&M, jak zakładacie konto, to jesteście jakby w takim klubie i dzięki temu właśnie macie duże, niższe ceny w ogóle przedmiotów.
Większość stron, po prostu, na których kupujecie, ma opcję newslettera. I bardzo często, nawet chyba praktycznie zawsze, zapis do takiego newslettera, gdzie po prostu wpisujecie swojego maila, oni wam potem wysyłają jakieś oferty, no wiadomo, jest troszkę z tego spam, natomiast zapis do takiego newslettera bardzo często, naprawdę bardzo, daje wam różne kody rabatowe. I tutaj są kody pokroju 5%, 10%, 15%, tutaj oczywiście w zależności od sklepu, ale naprawdę jest to bardzo, bardzo, bardzo częsta sprawa, że za newslettera dostajecie właśnie kody. Plus nie będziecie przegapiać oczywiście jakichś promocji, które będą na dany moment na stronie. No i teraz dużo ludzi jest po prostu leniwych i jak coś kupują, to nie chce im się nawet szukać tego kodu rabatowego, a naprawdę to jest bardzo proste. Wystarczy, że w przeglądarce internetowej wpisujecie nazwę sklepu, potem frazę kod rabatowy i datę obecną, wystarczy miesiąc i rok i już Wam od razu wyskoczy w pierwszy link jakiś kod rabatowy, znaczy jeśli oczywiście jest, no bo jak nie mam, to logicznie, że Wam nie wyskoczy, no ale oczywiście warto próbować. Teraz rzecz, która Wam znacznie uprości to wyszukiwanie kodów, ponieważ nie będziecie musieli nic wpisywać w przeglądarkę i chodzi tutaj o wtyczkę alerabat. Na bank już widzieliście jakby reklamę tej wtyczki na YouTubie, ponieważ no, bardzo często się reklamują. No i o co tutaj chodzi? Wystarczy, że wejdziecie na jakąś stronę internetową, której będziecie składać zamówienie, klikacie po prostu w tą wtyczkę, którą macie w przeglądarce, alerabat, i ona Wam od razu rozwija kody, które są aktualnie dostępne na stronie. I bardzo ważna też rzecz, że macie na przykład przykładowo, gdy jest 12 na przykład kodów na stronie, bądź 10, bo czasami na stronach jest jakby, są różne typy kodów rabatowych, które obejmują różnego rodzaju produkty, każdy jakby na inny produkt. No i ta wtyczka pozwala Wam też przetestować kody, że klikacie przetestuj kody i ona za Was wpisuje kody do koszyka, w koszyku, który macie po prostu przedmiotów, to wpisuje kody, sprawdza, czy działa, no i jak przetestuje wszystkie, to Wam da informację, czy któryś zadziałał, czy po prostu żaden nie jest obecnie aktualny, więc naprawdę jest to bardzo proste. No więc serdecznie polecam tą wtyczkę, bo sam z niej oczywiście korzystam. Kolejna rzecz to są karty walutowe. Bardzo serdecznie Wam polecam właśnie korzystanie z tego typu kart, szczególnie gdy korzystacie z jakiejś płatności w innej walucie niż złotówka, czyli na przykład płacicie w dolarach, w euro, na dużej ilości stron po prostu no, to się zdarza. Ja szczególnie używam Curve i Revoluta. Nawet sobie nie wyobrażacie, jakie duże prowizje mają wasze polskie banki, jeśli chodzi właśnie o kupowanie czegoś w euro, w dolarach. No po prostu to się zbiera i zbiera i zbiera, a możecie zapłacić sobie taką kartą walutową i totalnie nic wtedy nie tracicie, bo idzie tak jakby po przeliczniku aktualnym Google, więc no jest to bardzo opłacalne. I kolejna sprawa w ogóle, zbliża się okres wakacyjny, więc po prostu jakaś część z Was na pewno uda się na wakacje za granicę, no więc takie karty walutowe, no to już tutaj Wam totalnie ułatwią jakby życie, bo nie wiem, jesteście w restauracji, w czymkolwiek, to nie musicie się martwić, żeby mieć gotówkę, tylko macie tą kartę walutową, płacicie nią, no i możecie być pewni, że nikt Was nie oskubie na jakieś nie wiadomo jakie prowizje. No i a propos właśnie tych kart walutowych, to mogę Wam też polecić Curve, jeśli ze względu na to, że na pierwsze jakby na założenie konta dostajecie 5 euro, możecie napisać do mnie w ogóle na Instagramie, ja Wam tam wyślę całą instrukcję, jak założyć konto do Curve. Po prostu Wam też dam ten jakby mój link dzięki któremu dostajecie 5 euro na start, 5 funtów na start. Więc myślę, że takie też dwie dyszki, no piechotą nie chodzą, przynajmniej w Polsce, w Berlinie może chodzą, ale w Polsce nie. No i teraz, skoro wymieniliśmy sobie te karty walutowe i tak samo te wtyczki do przeglądarek, to bardzo serdecznie Wam polecam również korzystanie z cashbacków. I o co chodzi z cashbackami? Są takie cztery strony, których ja właśnie korzystam i które regularnie po prostu otrzymuję z nich cashbacki, gdy kupię coś w internecie. Jest to właśnie wspomniany Alerabat, Curve, Revolut oraz Letyshops. Myślę, że taka najbardziej popularna z tych cashbackowych stron to jest właśnie Letyshops. No i jak działają te strony? Z reguły działa to tak, że po prostu macie jako wtyczki do przeglądarek, płacicie jakby z tą wtyczką za zakupy, no i po pewnym czasie, gdy otrzymacie zamówienie i wszystko będzie git, to tam bodajże po 30 dniach dostajecie cashback i każda strona internetowa ma ten inny procent, jakby, który otrzymujecie od niej. Przykładowo ostatnio kupowałem nowy sprzęt, nową kamerę, no to na Media Expert był wtedy jak 1,5% jakby cashback. No to wiecie, gdy kupujecie jakąś serio droższą rzecz, no to taki cashback 1,5%, no to już jest parę tam dyszek czy parę stówek czasami. Więc naprawdę w trakcie roku zamawiacie naprawdę bardzo dużo rzeczy. No jakby z takiego każdego zamówienia na przykład brać ten nawet 1% cashbacku, no to naprawdę uzbierałaby się już fajna sumka, więc zdecydowanie warto używać tych stron. I teraz bardzo cenna wskazówka. Ogólnie warto, zanim będziecie kupować jakąś rzecz właśnie na stronie internetowej, to warto rozejrzeć się na stronach typu OLX i Vinted. I dlaczego? Bo z reguły te rzeczy, które są na internecie, możecie znaleźć na Vinted bądź OLX, no po prostu najzwyczajniej taniej, ponieważ niektórzy ludzie kupili je w outletach albo po prostu dostali, czy coś w tym stylu. I naprawdę nowe rzeczy możecie wyrwać dużo taniej, właśnie kupując od osób prywatnych. Wiadomo, tyczy się to też tutaj mniejszego bezpieczeństwa, no gdy kupujecie coś prywatnie, no to nie wiecie, co ta osoba ma w głowie, czy rzeczywiście ma ten przedmiot, czy właśnie chce oszukać. Więc tutaj możecie też, wiadomo, się dogadywać na jakieś pobrania, w sensie przesyłkę za pobraniem, na jakieś spotkania właśnie, bądź na przykład, żeby ta osoba wystawiła ten produkt na Allegro i kupicie jakby od niej go przez Allegro, no i tam macie ochronę kupujących, więc wszystko jest bezpieczne, więc naprawdę zalecam. Kolejna sprawa, często sklepy, i to bardzo często, na jakieś różne święta pokroju, nie wiem, Mikołajki, czy na przykład takie walentynki, to sklepy dają Wam po prostu też rabaty związane właśnie, to są takie rabaty okolicznościowe, można powiedzieć. Więc naprawdę, jak na przykład zamawiacie coś powiedzmy początkiem lutego i myślicie sobie, oho, za chwilę są walentynki, to możecie sobie tutaj przeanalizować sprawę, że może jakiś kod na walentynki wpadnie i to jest bardzo często naprawdę na jakieś takie święta właśnie walentynki, między innymi no te kody rabatowe na stronach się znajdują, więc no czasami warto troszkę poczekać do jakiegoś święta, no i sobie zamówić. Wiadomo, że też trzeba uważać, no bo większość sklepów na przykład gdzieś tam w okresie grudniowym, Mikołajek, zwiększają te swoje ceny sklepowe, ale jak będziecie na bieżąco z cenami, będziecie wiedzieć, że na pewno nie przepłacacie i dodatkowo dostajecie z okazji święta jakiś rabat, jakiś kod rabatowy, no to możecie też zaoszczędzić. Kolejna sprawa jest to korzystanie z takich aplikacji powiadamiających Was o premierach, takie, które ja polecam w szczególności trzy, to jest Hype Hunter, Dropsy i Style Alert. No pewnie większość z Was je zna, natomiast ci, którzy nie znają, no to chcę, żebyście wiedzieli, że naprawdę na takich stronach, gdzie są jakieś kody rabatowe jakieś w danym momencie, to tam wszystko znajdziecie, oni Was powiadomią o aktualnych przecenach i tak dalej, i tak dalej, więc warto na pewno korzystać. No sam korzystam, sam polecam, więc korzystajcie. I teraz rzecz taka, która się tyczy bardziej ubrań i butów, no bo jakby na tym w sumie tam opiera się też mój kanał. Natomiast to jest taki dosyć uniwersalny w ogóle film, no bo wiadomo, możecie też używać go jak przy zakupie elektroniki i tak dalej, i tak dalej. A teraz rzecz dotycząca ubrań. Bardzo Wam polecam, gdy kupujecie jakieś droższe rzeczy, planujecie kupić jakieś, nie wiem, jakieś buty właśnie takie droższe, jakieś koszulki od jakiegoś designera, które zawsze są droższe, to Wam polecam kupować na grupkach facebookowych. Wszystkie grupki w ogóle, takie, które ja polecam, możecie znaleźć w moim w ogóle jednym z pierwszych materiałów na YouTubie. Ciach, tutaj macie wszystkie linki w opisie, jakby w tym odcinku. No i co? No bardzo serdecznie Wam polecam właśnie kupowanie rzeczy na grupkach i właśnie na Vinted i OLX-ie również, ale tutaj musicie też jakby zbierać od ludzi potwierdzenia zakupów, żeby też nie nadzieć się na jakieś kupowanie rzeczy nieoryginalnych. Więc takie rzeczy na grupach facebookowych naprawdę możecie znaleźć dużo taniej niż są jakby aktualnie w sklepie. No i tutaj też możecie dużo kasy zaoszczędzić, szczególnie właśnie na ubraniach i butach, no bo zwykle te sklepy no jakby po prostu muszą te ceny mieć wyższe, żeby gdzieś tam się opłacała ta działalność. Więc zawsze prywatnie po prostu będą niższe te ceny. Stąd też Wam polecam właśnie kupowanie tych rzeczy prywatnie. A kolejna w ogóle jest taka fajna sprawa, to jest jakby forma takiej, można powiedzieć, inwestycji, ponieważ jak kupujecie raz na jakiś czas jakieś droższe rzeczy, takie no naprawdę po prostu od designerów, bądź na przykład jakieś limitowane buty, to taka sprawa też Wam może pomóc zaoszczędzić kasę, ponieważ przykładowo kupujecie jakieś buty na przykład za 400 zł, 300 zł, jakieś no-name'owe, jakieś nie jakieś limitowane, tylko po prostu ogólnie dostępne, no to jak sprawa wygląda? Kupujecie je, no pewnie z czasem po prostu wyrzucacie, no bo jakby nie mają one już żadnej wartości, jak są zniszczone, a w momencie, gdy na przykład raz na jakiś czas kupicie sobie droższy model butów i rzeczywiście będziecie w nich chodzić, ale będziecie też o nie dbać, to możecie również je sprzedać później drożej niż kupiliście, czyli jakby na dobrą sprawę jakbyście od kogoś pożyczali te buty, ale jeszcze finalnie za nie dostali więcej kasy niż zapłaciliście. Więc to fajny model po prostu takiej, można powiedzieć, lokaty. <laughs> Więc jakby to jest też bardzo fajna sprawa, kupowanie sobie raz na jakiś czas jakichś droższych rzeczy niż cały czas tańszych, no bo te tańsze potem wyrzucacie, a droższe możecie sprzedać i nawet czasami nic nie stracić. Więc fajne, fajne, fajne tutaj, fajna rada i ja oczywiście się do niej stosuję. No i moi drodzy, to by było tyle w tym materiale. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, będę oczywiście wdzięczny, jak zostawicie łapeczkę w górę pod tym materiałem, subskrypcję, no bo chcę trochę tutaj pobudzić ten kanał, te zasięgi, żeby wróciły do normy. No i po prostu będzie mi bardzo miło, Was to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga w działalności na YouTubie. Więc to było tyle w tym materiale, możecie dać znać, jak Wam się podobało, ile z tych w ogóle metod oszczędzania znaliście wcześniej, a ile poznaliście teraz na nowo. No i to by było tyle. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Siema.